I wracamy do Państwa na antenie telewizji wPolsce.pl z kolejnym gorącym pytaniem. Wracają moi Państwa goście, którymi cały czas są pani profesor Joanna Senyszyn, była posłanka do Parlamentu Europejskiego, do Sejmu dziewiątej kadencji, Lewica Demokratyczna. Pani profesor, kłaniam się, witam ponownie.
Dzień dobry.
I pan Ryszard Czarnecki, europoseł z Grupy Europejskich Konserwatystów, Reformatorów, były wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego, Prawo i Sprawiedliwość. Panie przewodniczący, witam ponownie również.
Witam panią profesor, witam pana, witam państwa.
No i zaczynamy kolejny temat dotyczący z jednej strony przede wszystkim polskiego parlamentu i tego, co działo się podczas posiedzenia inauguracyjnego. Z drugiej strony wątki dotyczące Parlamentu Europejskiego też się pojawią. W jakim kontekście, to za chwilę wyjaśnię. Pierwsze posiedzenie Sejmu dziesiątej kadencji za nami. No i za nami również debiut Szymona Hołowni, czyli lidera Polski 2050 w roli marszałka tegoż Sejmu. Jednak pan marszałek ma pełnić swoją funkcję do 2025 roku. Wtedy to ma przejąć tę funkcję pan Włodzimierz Czarzasty, czyli współprzewodniczący Nowej Lewicy, a to wszystko w ramach rotacyjnej funkcji marszałka Sejmu. No i pytanie, czy ten rotacyjny marszałek to w państwa ocenie, w ocenie pani profesor, dobry pomysł wpływający pozytywnie na pracę parlamentu w przyszłości, czy może mający wyłącznie zaspokoić ambicje polityczne współkoalicjantów. No i właśnie ten Parlament Europejski, bo często się pojawiała taka argumentacja, że rotacyjny marszałek jest w Parlamencie Europejskim, bodajże dwuipółroczna kadencja takiego marszałka na 5 lat marszałkowania. No i dobrym zwyczajem niepisanym jest to, żeby właśnie na drugą kadencję była już wybierana wtedy inna osoba. Pewnie państwo potwierdzą. Pani profesor.
To znaczy, oczywiście jest to kwestia zaspokojenia ambicji Włodzimierza Czarzastego i jego rozdętego ego.
Ale to tylko?
Natomiast wyłącznie, dlatego że to w Parlamencie Europejskim to jest zupełnie inny zwyczaj, że wymieniają się w połowie jakby dwa największe ugrupowania. <laughs> Czyli tutaj, gdyby na drugą część kadencji przypisano PiS-owi marszałkowanie, no to byłaby jakaś analogia, natomiast taka analogii nie ma. Ale przede wszystkim uważam, że taki zapis jest zupełnie zbędny, dlatego że wyjąwszy panią marszałek Witek, która ostatnią kadencję była od początku do końca, To w zasadzie nie było takiej kadencji w Sejmie, żeby się nie zmieniali marszałkowie. Moja pierwsza kadencja, czyli czwarta kadencja Sejmu, 2-1, 2-5. Najpierw był Marek Borowski, potem był Józef Oleksy, potem był Włodzimierz Cimoszewicz. W PO to marszałkami byli przecież i późniejszy prezydent Komorowski, i Ewa Kopacz, i Sikorski, i już nie, i Schetyna, i pewnie jeszcze ktoś, nie pamiętam. Także jakby rotacja marszałków, nie wiem, czy akurat rotacja to jest najlepsze słowo, czyli po prostu zmiana na tym stanowisku, wynika z pewnych no, politycznych zaszłości. Na przykładowo Oleksy dopuścił do przegłosowania raportu Ziobry, który w ogóle nie powinien się znaleźć na wokandzie, nie na wokandzie, tylko nie powinien być rozpatrywany, bo nie wyszedł z komisji. No i jakby został dlatego odwołany i przyszedł Cimoszewicz. Także różne rzeczy się zdarzają w Sejmie i nie trzeba tego wcale dekretować na początku kadencji. No zresztą z tego, co słyszymy, to pewnie marszałek Hołownia będzie kandydował na prezydenta, no to gdyby z nim został, no to automatycznie zwolni się fotel marszałka. Także 2 lata to bardzo dużo czasu i zresztą w Parlamencie Europejskim też, jak pamiętamy, nie zawsze ta rotacja była, bo jeden z przewodniczących był pod rząd 2 razy. Także no,
To prawda, dlatego mówiłem o tej niepisanej zasadzie, natomiast chcę usłyszeć tutaj też zdanie pana przewodniczącego Ryszarda Czarneckiego. Jak pan ocenia rotacyjność marszałka, funkcji marszałka w polskim parlamencie i czy nawiązania do Parlamentu Europejskiego są słuszne, czy niesłuszne, bo tę drugą tezę raczej potwierdza tutaj pani profesor.
Oglądają nas ludzie, którzy się znają na polityce. Mówiąc otwartym tekstem, beneficjentem wprowadzenia systemu rotacyjnego, który nijak się ma, pełna zgoda z panią profesor Senyszyn, nijak się ma do Europarlamentu, bo tam to stanowisko, ten stołek dzielą dwie największe grupy polityczne, czyli Europejska Partia Ludowa i Socjaliści Demokraci. No, rzeczywiście, gdyby zrobić kopiuj wklej do Sejmu Rzeczpospolitej, no to byłaby kwestia odtworzenia popisu. No, rzecz zupełnie surrealistyczna. Natomiast tutaj beneficjentem tego jest Donald Tusk. Bo co on uczynił? No, premier nie jest rotacyjny, ale marszałek Sejmu tak, marszałek Senatu tak, wicepremierzy też, no bo teraz wicepremierem będzie Gawkowski, który potem ma być zluzowany przez Czarzastego, który jakąś funkcję musi mieć.
Więc znaczy, no, generalnie, przepraszam bardzo, ma być zrotowany przez kogoś z formacji pana Hołowni. Więc tutaj to umacnia Tuska w takim wymiarze divide et impera, dziel i rządź w ramach tej koalicji teraz, ale uwaga, pod kątem wyborów prezydenckich, no, mówię to, co słychać, mianowicie Tusk rywalizuje z Trzaskowskim, nie podoba mu się to, że Trzaskowski wyrósł i go nie słucha. Tusk w tej chwili szachuje Hołownią Trzaskowskiego, bo przecież Hołownia dostaje funkcję marszałka, no i w zasadzie rozpoczął kampanię. Hołownia rozpoczął kampanię prezydencką, jest takim showmanem jako druga osoba w państwie i w sposób oczywisty staje się konkurencją dla Trzaskowskiego, który no siłą rzeczy będzie miał mniej okazji do występowania publicznego, a jeśli będzie można zajmować się Warszawą, która to zajmowanie się Warszawą po prostu nie odpowiada, widać, że tu się męczy. Jest takie polskie powiedzenie, na tym kończę, gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta. Kto skorzysta na tej rywalizacji Hołownia-Trzaskowski? Uwaga, ten, o którym się nie mówi, że będzie kandydować na prezydenta. Ja inaczej niż moi koledzy z mojej formacji politycznej nie uważam, że rzeczą oczywistą transfer Tuska za rok do Komisji Europejskiej. Uważam, że to nie jest wcale oczywiste. Tak być może, ale tak być nie musi wcale. Uważam, że Donald Tusk przygotowuje się do prezydentury, żeby powalczył o prezydenturę i właśnie po to jest Hołownia, który ma szachować Trzaskowskiego z wzajemnością.
To jest ciekawy scenariusz.
Znaczy ja się zgadzam, że w polityce nic nie jest oczywiste, ale do wyborów prezydenckich jest jeszcze dużo czasu i wszystko zależy, jak się wszystko ułoży, jak to się wszystko potoczy.
Sporo się może zdarzyć.
No, na razie widać niestety, że pewne są tarcia wewnątrz koalicji, że na przykład 70% obywateli oczekuje liberalizacji ustawy antyaborcyjnej, no a ona tak prędko nie nastąpi, więc tutaj będzie to taki na początek może mały na szczęście, ale zgrzyt. I to nie tyle między koalicjantami, co między społeczeństwem, które tego oczekuje.
Pani profesor, mówi pani 70% obywateli, a skąd te dane?
Takie badania były prowadzone.
Czyli respondentów jakby w tym rozumieniu.
Tak, że nawet połowa, no tak, ale ponieważ to są próby statystyczne, to można to przenosić na obywateli. Nawet połowa wyborców PiS-u oczekuje liberalizacji ustawy antyaborcyjnej. Także to jest jakby takie powszechne oczekiwanie, bo po tym wyroku w 2020 roku po prostu Polacy się zmienili i zmienili się dużo bardziej niż politycy.
Pani profesor, to w odpowiedzi trochę ja tutaj sobie przeglądam. Jest sondaż przeprowadzony dla RMF i dziennika Gazety Prawnej. Prawie 35% ankietowanych uważa, że w kwestii prawa do aborcji rząd powinien wprowadzić legalną aborcję do 12 tygodnia ciąży bez względu na przesłanki. To jest wynik tego sondażu, czyli no tutaj trochę odwrotna teza mogłaby zostać wyciągnięta niż przedstawiła pani profesor.
To znaczy różne są wyniki, ale kiedy właśnie pytano, znaczy takie, ja też znam takie badania, więc wszystko zależy od metody, ale 30, gdyby to było 35%, jednak no nie czarujmy się, ta ogromna mobilizacja w wyborach, 74% frekwencja, była spowodowana również tym buntem kobiet, ale także wspieranych przez rozsądnych mężczyzn.
Również, ale nie przede wszystkim. Drodzy Państwo, wróćmy do naszego tematu i marszałka rotacyjnego.
No mówię, wspieranych przez rozsądnych mężczyzn.
No.
Ja tylko jedno zdanie, jeżeli państwo pozwolą.
Pan przewodniczący, proszę.
Ja pamiętam, ja o tym nigdy nie mówiłem publicznie, mówię to pierwszy raz. Pamiętam takie badania, które robiliśmy, wewnętrzne badania w 2019 roku, przed wyborami, bardzo ciekawe, wyborami parlamentarnymi. Mianowicie wynikało z nich, i to jest jakby trochę potwierdzenie tezy pani profesor, nie co do tych procent, bo tutaj uważam, że społeczeństwo polskie jest bardziej konserwatywne niż pani mówi, zdecydowanie bardziej konserwatywne, ale wynikało z tych badań, rzecz ciekawa, że wyborcy Prawa i Sprawiedliwości są bardziej, powiedziałbym, liberalni w kwestiach obyczajowych, mówię generalnie, niż liderzy Prawa i Sprawiedliwości. I myślę, że to jest pewnym faktem. Natomiast co do kwestii tego, co będzie, uwaga, ja stawiam tezę, która może nie jest popularna. Uważam, że Donald Tusk odczytał bardzo uważnie wyniki wyborów teraz, które są, pani profesor, pani wybaczy, ale klęską lewicy, bo Donald Tusk teraz pójdzie w prawo, tak, Donald Tusk pójdzie w prawo i nie będzie chciał zaostrzenia ustawy antyaborcyjnej.
Drodzy Państwo,
Tak, tak.
Jedno zdanie, to nie jest klęska lewicy, to jest klęska Czarzastego, który stracił ponad połowę swoich posłów.
ale to pan przewodniczący też jedno zdanie, pani profesor, króciutko.
Ale ze względu na to, że to nie jest demokratyczna partia i wyborcy to widzieli.
Ale Włodzimierz Czarzasty mówi teraz, że jest sukces lewicy, bo wraca do rządzenia po 18 latach.
No, jeżeli sukcesem jest mieć 49 posłów i stracić 20 chyba 3 czy 4, bo ma 26, ale odliczając razem, to miał 43 posłów, a teraz ma 19, no to ja gratuluję takiego sukcesu.
To szybkie pytanie. Szybkie pytanie w takim razie jeszcze o rotacyjność marszałka. Czy opozycja trochę wstydzi się tej funkcji? No bo mamy taką sytuację, gdzie doszło do pewnej wymiany zdań między ministrem Przemysławem Czarnkiem, a właśnie marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią. Posłuchajmy, zobaczmy, jak to w Sejmie wyglądało.
3 minuty, panie ministrze.
Panie marszałku rotacyjny, Wysoki Sejmie nie rotacyjny.
Przepraszam bardzo, ale w tym momencie, panie ministrze, narusza pan powagę tej Izby i jej organów.
Otóż, panie marszałku, panie marszałku, panie marszałku,
Ma pan 3 minuty na wystąpienie.
panie marszałku, to wyście nazwali tę funkcję marszałkiem rotacyjnym, to nie my. Dlaczego pan ma o to pretensje? No przecież niech pan ma pretensje do swoich.
I pan poseł Jarosław Rzepa z Polskiego Stronnictwa Ludowego również w podobnym tonie jak Szymon Hołownia chyba to odebrał. Posłuchajmy.
Tych prowokacji nie brakowało. Ja pamiętam słowa pana ministra Ziobry, jeszcze bardziej pana ministra Czarnka. Bardzo nieeleganckie słowa w kierunku marszałka o tym, że jest tylko i wyłącznie marszałkiem rotacyjnym.
No ale tak jest rzeczywiście. No tak opozycja wybrała i tak to nazwała. Pani profesor, marszałek rotacyjny, opozycja się tego wstydzi? Czy tutaj inaczej pani patrzy? Króciutko.
Powiedzmy sobie szczerze, to nie jest marszałek rotacyjny. Marszałek to jest po prostu marszałek. Został wybrany i nim jest. A co będzie za 2 lata, tego nie wiemy. Przede wszystkim ja mam taką dewizę, że to trzeba jeszcze dożyć. No więc z różnych powodów nie ma marszałków rotacyjnych, nie ma prezydentów rotacyjnych, aczkolwiek nie każdy prezydent jest do końca kadencji.
Pan przewodniczący Ryszard Czarnecki. Pan przewodniczący Ryszard Czarnecki.
Znaczy no, marszałek Sejmu to marszałek Sejmu, a że jest rotacyjny, no to oczywiście to jest pomysł zapewne Donalda Tuska zrealizowany. Natomiast naprawdę
Znaczy nie jest zrealizowany.
znaczy, jest
Został wybrany marszałek Sejmu, a co będzie za 2 lata, to nie wiemy.
No w umowie koalicyjnej jest zrealizowany, o tak.
plan polityczny jest przypieczętowany podpisami liderów. Natomiast ja jestem historykiem i naprawdę ten Hołownia, który tak reaguje, marszałek Hołownia reaguje nerwowo na wystąpienie ministra Czarnka. Ja pamiętam jako historyk, to się działo w Sejmie II Rzeczypospolitej. To, co się dzieje teraz, w obecnym Sejmie, w poprzednim, to kaszka z mleczkiem. Naprawdę. Tam to po prostu latały siekiery w Sejmie II Rzeczypospolitej, więc naprawdę niechże marszałek, nawet nie rotacyjny, Hołownia, ma troszkę grubszą skórę, nie będzie taki nadwrażliwy, bo tego typu złośliwości czy takie pewne ironiczne uwagi, one są w pewnym sensie solą parlamentaryzmu. No, od tego jest parlament, żeby tego typu heklingami, jak to się mówi w parlamencie
Tak jak na początku
To prawda, że w ubiegłej kadencji myśmy się do
angielskim, to tak się robi.
musimy tutaj postawić kropkę.
chamstwa Czarnka przyzwyczaili, no a w tej
Myślę, że marszałek
Ale nie, ale tutaj naprawdę lepiej się uderzyć we własne piersi w
kadencji to jest szokiem.
Szymon Hołownia będzie nabierał doświadczenia.
danej opozycji.
Pewnie zobaczymy, jak to się potoczy w kolejnych posiedzeniach Sejmu. Ja pięknie dziękuję za nasze spotkanie, za naszą rozmowę, za państwa komentarze.
Dziękuję bardzo i serdecznie pozdrawiam.
Pani profesor Joanna Senyszyn, pan przewodniczący Ryszard Czarnecki byli moimi i państwa gośćmi.
Miłego dnia.
Dobrego dnia jeszcze raz dziękuję państwa. Zachęcam do pozostania z telewizją wPolsce.pl. Do zobaczenia.